Tak biały, biały. Bo chcemy dzisiaj serca
Opłatki.
Bardzo prosimy o pomoc w rozdawaniu opłatków. Proszę Państwa, w tym, kiedy będziemy łamać się białym chlebem, nie pojawi się zapowiedź koncertu naszej dzisiejszej.
W czasie pierwszego roku studiów, no było to dość dawno temu, po długiej takiej nieobecności w domu, przyjechałem tak naprawdę bezpośrednio przed samą wieczerzą wigilijną. To były takie powitania, taka radość z powodu spotkania z rodziną i
Tradycyjnych potraw. Te potrawy przygotowali nam uczniowie, nauczyciele, rodzice być może Zespołu Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży, Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych numer cztery w Łomży, bursy szkolne numer
Małą niespodziankę, nietypowe pierogi z łososiem.
Pierogi z łososiem na wigilijnym łomżyńskim stole można spróbować. Zapraszamy serdecznie, kosztować gorące, świeżutkie. Oczywiście nie tylko dla tych grzecznych, którzy byli grzeczni przez cały rok. Państwa czekają potrawy. Zapraszamy do stoisk. Prosimy się częstować.
Łomżyńska Weta już, już po raz drugi rej wiedzie przy przygotowaniu.
Wszystkim mieszkańcom naszego miasta zaprezentujemy, jak tutaj
Prosimy o pierwszy kęs i opinię.
Zostało wszystko zorganizowane. Bardzo dużo. Jemy o tak wspaniałe spotkanie.
Kosztować potraw można przez cały czas, także podczas koncertu Eleni, który za chwilę.
A ja, a ja podchodzę do szefa, do szefa sztabu Policji Łomżyńskiej.
Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. I razem. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Przywitać Pana.